No cześć kochani. Napiszcie mi... Czekajcie, gdzie wy jesteście? Napiszcie mi, napiszcie mi, czy widać... Jeszcze raz. Napiszcie mi, czy widać, słychać. Jezu, dziecko. No, napiszcie. Szybciutko napiszcie. A gdzie wy tu jeszcze jesteście? Tu jeszcze sobie was otworzę. Byczuliś, byczuliś, przepiękny. Grudniowy. Grudniowy, świąteczny, pieprzający placki byczuliś. Co nie? A powiedzcie, że nie. Proszę. No. No cześć kochani. Piszcie, czy widać, słychać i żeby nie było bu bu bólu, bóla, żeby nie było bóla odwłoka u kogoś, że coś niby z głosem, że rzekomo coś, rzekomo. No. Ja już nie wiem, słuchajcie, ustawiałam tutaj, wyda- wydaje mi się, że coś się mogło przestawić w którymś momencie, ale, ale nie wiem, ale nie, nie znam się na tym i nie wiem co. No, nie wiem, co się mogło przestawić w tym mikrofonie. Że wczoraj było podobno, że cicho. Ale ja nie wiem, czy to nie dlatego, że ja mam pusty pokój, bo wyniesione pianino zostało. No cześć Ann, cześć Ann, cześć misiaczki. E, I się niesie głos, a jak się głos niesie, to się niesie gdzie indziej, zamiast do mikrofonu. Może to dlatego. Nie wiem. To jest taka moja mini teoria. Mini. Nikt mi dalej nie napisał, czy widać, słychać. I ja na przykład nie wiem, czy nie gadam sama do siebie. No. Także tak. Także takie buty. O Jezusie, co? Dobra. Potasujmy. Widać, słychać. Dobra, dzięki. Dobra. Wy macie z opóźnieniem, a nie powinno być aż takiego opóźnienia. Albo piszecie późno. Strasznie długo klepiecie tymi paluszkami po tym telefonie. A nie wiem. A, mm, nie wiem, boomersi czy co? Ja nie wiem. Ja nic nie mówię. No. To tak jakby milenialsy były albo te. No, zetki. Jak to, jak to się w Polsce mówi na, tą, na to pokolenie? Zetki? To by zapieprzali z tymi, z tym pisaniem. Dobra, kochani, mówicie, że wyraźnie, tak? Czy jest okej, tak? Dobra. Eee, dobra, już nic nie gadam, bo i tak mam opóźnienie, więc powodzenia sobie życzę, no ale dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy. Słuchajcie, yy, byczuliś miłościowiec najpierw, dobra. Więc najpierw takie sprawy związane ze związkami, rodziną, a później sprawy związane z ewentualnym singlem, w razie gdyby ktoś był czymś takim jak singiel. Ale najpierw rodzina, związki.
Trochę wybrakowane święta. Nie wiem dlaczego. Dlaczego ktoś ma wybrakowane święta? Niby nic się takiego nie dzieje, ale dlaczego tak? Święta, grudzień, no w ogóle grudzień, wybrakowany. Brakuje komuś czegoś do szczęścia. Hmm, hmm. Możliwa tęsknota. Jeżeli się niedawno z kimś rozstaliście, no ale to byście nie byli w, te, w tej kategorii przecież. To czemu byście byli tu? Czemu byście byli tam, gdzie związki? Może dlatego, że macie jakąś osobę, o której myślicie. Ewentualnie. A co ma singlaczek? Sin. A, no proszę. Dobra. O kurde, jakie karty. Dobra, posłuchajcie. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy mają jakiegoś ludzia, człowieka, rodzinę, nie wiem co. Mamy pokazane, że czegoś komuś brakuje do szczęścia w grudniu. Tak ogólnie. Mamy pokazaną tęsknotę i brak pojednania albo brak porozumienia. Z jakiego powodu? Nie wiem. Po prostu ogólnie. Ale jednocześnie mamy pokazaną próbę, próbę porozumienia. Czyli nie ma pojednania, jest tęsknota, być może ktoś się rozstał, a być może ktoś myślał o rozstaniu, czy myśli cały czas. Może ktoś się czuje niekochany, albo komuś brakuje drugiej osoby. Przykładowo, to by mogły być karty kogoś, kto jest um, e, z jakimś innym człowiekiem, ale na przykład jeżeli ktoś wyjedzie i go nie będzie przez chwilę, to na przykład będą mało czasu ze sobą spędzać i dlatego wtedy jest tęsknota i brak takiego bycia razem. Ale później jest pokazana próba rozmowy, próba jakiegoś, jakby ktoś do kogoś chciał zagadać i jakieś propozycje są tutaj przedstawiane komuś i jest pokazane, żeby na tą propozycję odpowiedzieć, żeby porozmawiać. Jeżeli trzeba wyrazić uczucia, to wyrazić uczucia. Być może ktoś, z kim jesteście związani, czeka na to, żebyście im coś powiedzieli, dali, spędzili z nimi czas, nie wiem, skontaktowali się z nimi. Nie wiem, dlaczego powiedziałam, że czekają na to, żebyście wy zrobili, a nie odwrotnie, że wy czekacie, żeby oni. Być może. To może w obie strony być, bo to jest jakaś taka energia ogólna osoby, która czeka na kontakt od drugiej osoby. Czeka, chce się skontaktować. Ale jeżeli wy jesteście razem, to ja nie wiem, czego wam brakuje. Bo jest pokazane, słuchajcie, nawet jakby, jakby ktoś się nawet nudził w jakimś związku, to mógłby myśleć o jakimś flircie, a może ma jakiegoś flirciarza gdzieś, który gdzieś go podrywa, osobę, ale nie, nie wiem, a nie możecie być razem z jakiegoś powodu. Bo jest pokazany flirt, jest, są pokazane, jest pokazana wymiana informacji, wymiana zdań, dzwonienie, spotykanie się, nawet randki u kogoś.
Spotkania, randki, rozmowy i flirt i podobanie się sobie, ale tęsknota i nie możemy być razem, tęsknota za bratnią duszą, tęsknota za wielką miłością. Dlaczego? Jeżeli jesteście w jakiejś relacji wy teraz, no to dlaczego wy byście, to za kim wy byście tęsknili wtedy? O co to chodzi? No, miśki, no. Nie, nie, no może wy wiecie, nie wiem. Tutaj nic takiego złego nie ma. To znaczy, nawet jeżeli byłoby coś nie tak, emocjonalnie, jakaś tęsknota, brak, komuś kogoś brakuje i poczucie jakiegoś braku porozumienia, to później, no ja tak zakładam, że pewnie gdzieś w okolicy świąt, bo to tak zazwyczaj jest, ludzie się kłócą w pierwszej połowie grudnia, bo jest stres, a w drugiej połowie grudnia się godzą. No to może to będzie coś takiego. Ale... A, marzenik, dobra, no może to jest coś takiego, że ktoś odszedł, rozumiem, ty piszesz o rodzicach, być może, to jest forma tęsknoty tutaj pokazana. Forma tęsknoty i, i jakieś takie poczucie, że niby nic się, niby nie jest źle, ale czegoś nam brakuje. No więc to ma sens, że w okresie świątecznym tęsknimy za kimś, kto odszedł, albo tęsknimy za kimś, z kim byliśmy nawet w związku, ale już nie jesteśmy. Być może to są czyjeś pierwsze święta bez jakiejś osoby. Ale dlaczego by to wychodziło? No ja teoretycznie nie, nie powinnam mówić do singli, ale może tak wychodzi. Bo jeżeli nadal jesteście nawet singlem, ale nadal myślicie o jakiejś osobie, no to wtedy takie coś miałoby prawo tutaj wyjść. Ale jeżeli macie związki, relacje, jest pokazane, że ktoś może czuć się niekochany albo zaniedbany przez drugą osobę z jakiegokolwiek powodu. No, w grudniu. Ale później jest pokazane, już gadamy, już się spotykamy, już flirtujemy, prezenty, radość i tak dalej. Tak. Czyli tak jakby to było tylko na początku grudnia, czy tam, tam pierwszych, nie wiem, dwóch tygodniach, czy coś takiego, a potem tak jakby już coś odżyło znowu. Więc to nie jest przez cały grudzień. Wiecie, o co mi chodzi? Mogą być jakieś sprawy związane z dziećmi albo z jakimiś po prostu małymi istotkami. Nic złego, nie. Tutaj jest rezolutne dziecko pokazane. Mogą być spotkania z dziećmi. Ci, którzy mają dorosłe dzieci, dzieci mogą was odwiedzić, odwiedzić, odwiedzać, ale to jest normalne w święta, więc to się w ogóle nie dziwimy. Ale jest pokazane takie właśnie, jest pokazana taka energia jakiegoś odzywania się do kogoś i albo chodzi o jakieś randki, podrywanie, albo chodzi o jakieś dzieciaki, które gdzieś przyjeżdżają. Wiecie, o co chodzi? Takie jakieś spotkania, kłapanie do siebie, dzwonienie, tego typu rzeczy.
No, także takie rzeczy. W każdym razie brakuje nam, słuchajcie, no nie wiem, być może naprawdę będzie tak, że się na przykład, na przykład jesteście na początku randkowania i nie spędzacie świąt razem, bo on, ona jedzie do swojej rodziny, a wy jedziecie do swojej rodziny. To też może być tego, teoretycznie taka sytuacja. Bo jest albo rozłąka, albo tęsknota. Za kim? Nie wiem, ale jest. Jeżeli ktoś ma dobry związek i spędza z rodziną, a nie wiem, może ktoś tęskni za jakąś jeszcze inną osobą. Nie za związkowcem, tylko za kimś innym. Rada: odezwać się, porozmawiać, przyjąć te zaproszenie na spotkanie, odwiedzić, zadzwonić, nie wiem, co tam, powiedzieć miłe słowa. Jeżeli ktoś się czuje przez was zaniedbany, no to powiedzieć, że się kocha, zadbać o drugiego człowieka, dać coś z siebie drugiemu człowiekowi. Jest rada dla byczulisia, który ma człowieka. Byczuli singiel to tak wygląda jak wczoraj jakiś znak, ale nie pamiętam który, kurde. Jaki znak wczoraj miał dokładnie tą samą energię? Ja się śmiałam, że, że singiel zamiast myśleć, nie pamiętam który znak. Oj, nie wiem, czy nie wodnik. O, nie wiem, czy nie wodnik. Jaki, z, a, nie pamiętam, albo nie, chyba wodnik. Jaki znak miał pokazane załatwianie spraw jakichś biznesowych, jakaś praca, coś tam, no to właśnie takie macie karty. Czyli byczuli singiel albo podchodzi bardzo metodycznie i bardzo tak chłodno i z, takim, z taką chłodną analizą i tu będzie sobie już coś budować nowego, albo zajmuje się pracą i załatwianiem ważnych spraw urzędowych, zawodowych i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tu w ogóle kart uczuciowych, w ogóle u byczulisia singla, więc bardzo możliwe, że nie będziecie za bardzo zwracać uwagi na jakieś takie rzeczy jak randkowanie. Raczej jest pokazane, podejmujemy mądre decyzje. Jak wróci wracacz, nie dziękuję. Masz coś do zaproponowania? Nie, dzięki, w ogóle odcinam cię, człowieku, z czym do ludzi. Ja chcę mieć spokój święty i placki święta, a nie jakiegoś durnego wracacza. Wy pokazujecie w ogóle człowieka, co, co to w ogóle z czym do ludzi. Macie pokazaną y, rozsądek, widzenie prawdy, bardzo takie jasne, takie bardzo kategoryczne, trochę chłodne, jak na byczulisia, podejście do jakiejkolwiek sytuacji miłościowej. No, moglibyście teoretycznie, jeżeli miałabym się upierać, że kogoś poznacie albo już poznaliście, na przykład jeżeli wiecie, że kogoś poznaliście, zwłaszcza w pracy albo w okolicy pracy, to jedyne, co bym wam powiedziała, że możecie odbywać długie, inteligentne rozmowy, ale pasji i seksików to ja tutaj nie mam w tych kartach pokazane.
Możecie robić, nie słuchajcie mnie, rany bości, pewnie, że róbcie, jeżeli macie z kim. Ale jeżeli nie macie z kim, to albo poznacie osobę do długich, inteligentnych rozmów, ale to jest chłodne na razie, tu nie ma jakiejś pasji, albo będziecie się zajmować zupełnie innymi sprawami w grudniu. Załatwianie pewnych spraw, praca, zrobienie jak najdłużej. Słuchajcie, to jest taka typowa energia. <clears throat> Zawsze jak przychodzą święta, to część ludzi myśli tylko o gotowaniu, o pieczeniu, a część ludzi myśli, aha, to teraz jak wszyscy mają święta, wszyscy zajmują się czym innym, to ja sobie zrobię mój projekt, ja sobie dokończę pracę, ja sobie posiedzę dłużej w pracy, jest luzik, jest super, jestem singlem, mam to gdzieś. Do mamy pojadę na Wigilię, mama wszystko przygotuje, ja tu mam projekt do zrobienia. To jest tego typu energia. Ja nie mówię, że dokładnie taka. Tego typu. Wiecie, o co chodzi? Także bardzo takie metodyczne, bardzo takie konkretne podejście do załatwiania jakichś poważnych spraw w grudniu. Jeżeli by się ktokolwiek do Was odzywał, to Wy pokazujecie, że jeżeli przyjdzie z czymś konkretnym, a to musiałby być plan, bardzo konkretny plan. Może będziecie rozważać, ale bez planu to w ogóle niech nie podchodzą. Rzeczywiście Wasza karta rada, odetnij to, co Ci nie służy, zobacz prawdę, mów prawdę, pozostań w prawdzie, planuj albo zaplanuj sobie. Nie wiem, czy miesiąc, czy życie, nie wiem, ale coś związane z jakimś zaplanowaniem, ale tu jest karta pracy obok tego, więc nie wiem, czy to nie będzie rzeczywiście mówiło o tym, że, że się skupiacie na takich właśnie tego typu rzeczach zawodowo, nie wiem, zawodowo, zawodowo, urzędowo, finansowych, wiecie, o co mi chodzi, załatwianie, załatwianie było pokazane, no. Takie buty. Także miśki, tak to wygląda. Wyczuliś przepiękny miłościowiec zrobiony, teraz praca. By, Jezu, patrzcie, ile gadam. Wyczuliś będzie miał najdłuższe czytanie, wszystkie inne znaki mnie zabiją za to. Się obrażą. Uuu, dobra, to teraz nie. A, dobra, pasja w pracy, przecież może być pasja do pracy. To jest to, co powiedziałam przed chwilą do singla. Może to takie coś. Tak jakbyście chcieli coś kreować, tak jakbyście mieli bardzo dużo motywacji um, do działania w grudniu. No. Wydatki są możliwe bardzo duże. Bardzo możliwe, że albo macie taki trochę e, bardzo, bardzo dużo pracy, dużo energii wkładacie w pracę, ale jeszcze nie widzicie efektów finansowych, bo być może przyjdą dopiero na przykład w styczniu albo za parę miesięcy, ale się bardzo angażujecie w pracę. Jezu, nie mogę z tym zegarkiem dzisiaj. Albo y, macie coś takiego, że ponieważ macie dużo wydatków, to dlatego macie też taki dodatkową taką motywację, żeby dużo pracować. Dlatego, że jest dużo wydatków. Jezu, nie mogę z tym zegarkiem, patrzcie. Muszę go zdjąć, bo mnie tak denerwuje.
Denerwuje mnie, bo mi wchodzi ten. Nie, nie pasuje mi do tej, do tego, do tej bluzy. No. Się, się mi nie dogadał z bluzą ten zegarek. Wiecie, o co chodzi? Nie mam, słuchajcie, naprawdę, no. Ja wam powiem tak. Karta rada. E, zainwestuj, wydawaj mądrze. Dobra, to jest ciekawe. Zainwestuj, wydawaj mądrze, zaproponuj, pomóż lub przyjmij pomoc. To jest tego typu rada. Macie coś wydać, wydawajcie mądrze, tak żeby się zwracało. Inwestuj w to, co się zwraca. Jeżeli by ktoś w grudniu wam ym, pra, pra, proponował jakieś spółki, dogadywanie się, nie wiem, coś takiego, nie wiem, czy będziecie chcieli, to tylko tyle powiem. Czy powinniście, czy nie, trudno mi powiedzieć. Jeżeli by się to opłacało, jeżeli to byłoby takie coś za coś, ja ci daję to, ty mi dajesz coś tam, to może, bo jest taka karta rada pokazana, ale ja mam takie podejrzenie, że gdzieś jest jakiś byczuliś, który nie, nie będzie chciał przyjąć pomocy albo nie będzie skłonny do pomocy. A że byczuliś raczej chyba skłonny do pomocy by był, tak sobie myślę, nie? Byczuliś, no. To może nie będziecie chcieli wy partycypować w czymś, co ktoś inny zaproponuje. Co by to było? Nie wiem. Spółka, dogadywanie się, robienie razem jakiegoś projektu, czy coś takiego. W każdym razie um, ja mam pokazane, żebyście mądrze inwestowali i żebyście dali też coś od siebie. Więc jeżeli tutaj macie jakieś takie, a nie wiem, czy chcę pomóc, a nie wiem, czy chcę się zaangażować, to może warto to przemyśleć, tylko tyle mówię. Ale rzeczywiście patrzeć na opłacalność różnego rodzaju inwestycji. Opłacalność też, słuchajcie, bo wy macie pokazane, że wy byście bardzo z taką ogromną pasją mogli podejść do jakiejś pracy, ale nie widzieć byście mogli um, rezultatów finansowych w grudniu. Być może dlatego, że to zajmie więcej czasu, albo być może dlatego, że na przykład dopiero w styczniu przyjdą jakieś pieniądze. No może tak być, no bo w grudniu, wiecie, no tam urzędy mniej pracują, banki mniej pracują, więc może tak być. Um, ja bym się nie przejmowała tym aż tak bardzo. To znaczy, jeżeli wiecie, że ma coś przyjść, ale przyjdzie z opóźnieniem w sensie finansów, to przyjdzie z opóźnieniem, ale przyjdzie. Jest pokazane, żebyście pracowali i żebyście dawali coś od siebie i inwestuj pieniądze mądrze, tak żeby się zwracało. No. Jest gdzieś byczuliś, który tak będzie pochłonięty pracą, że może trochę zapomnieć o swoim związku lub rodzinie. Też jeden znak wcześniej, co robiłam wczoraj, miał podobną, nie pamiętam który, miał podobną energię. <clears throat> Miśki sorki. Że, że, tak się, że tak będzie pochłonięty ktoś pracą, czy jakimś projektem, czy jakąś firmą, że może zapomnieć o rodzinie, o domu. No to wy macie też coś takiego zasugerowane. Bo tutaj, no, może się coś dziać, no.
Wydaje mi się, że idziecie w dobrą stronę zawodowo, to tak, ale nie, zapom- nie, nie zapominajcie, znaczy pamiętajcie też o innych ludziach. O to mi chodzi. Być może o rodzinie. No. Moglibyście na przykład zapomnieć, żeby, nie wiem, coś jakoś tam się udzielać świątecznie, a wartałoby, no, to tego typu, tego typu, um, ta, jak się nazywa? Tego typu energia. Yy, dobra, kochani. Szybciutkie, co jest do osiągnięcia, jakie cele możecie osiągnąć, biznesowe, finansowe. O Jezu, randki, randka z bogatym człowiekiem. O Jezusicku, jakie wy macie karty. Jeżeli znacie innego byka albo pannę koziorożca, inny znak y, ziemny, ziemski, albo jeżeli znacie jakiegoś barana, to są jakieś, jakieś bardzo poważne dogadywanie. W ogóle dogadywanie się, dogadywanie się pomiędzy dwiema bardzo poważnymi osobami. Jeżeli słucha mnie byczuliś, który chce robić bardzo, ale to bardzo poważny biznes, to jest możliwe do zrobienia w grudniu, albo w grudniu się coś zacznie, co na przykład będziecie później po nowym roku kontynuować. Biznes, ale bardzo poważny. To wy byście musieli mieć własną firmę, albo musielibyście być gdzieś na stołku, na takim dosyć, dosyć stołku. Jeżeli mnie taki byk słucha, to tylko tyle mówię. Ale jeżeli na przykład słucha mnie byk, który ma totalnie w odwłoku biznesy, a na przykład chce mieć związek, rodzinę, albo chce się dogadać z mężem, z żoną, z partnerem, z partnerką, bardzo możliwe, bardzo. Bardzo dobre karty. Przejmowanie kontroli, pieniądze, stabilizacja, wszystko ma, jest tak, jak ma być. Ułożone wszystko, słuchajcie, od A do Z, tak jak byczuli sobie chciałby zaplanować. Bardzo dobre karty. Ale również, muszę to powiedzieć, porozumienie pomiędzy dwiema osobami, które są na szczycie. Nie wiem, gdzie na szczycie, ale na takim szczycie, szczycie. Albo dwie osoby, które mają jakieś poważne biznesy, porozumienie. Ani jeden, ani drugi nie jest lepszy. Oboje, czy obaj, czy obie, nie wiem jaka płeć, to są osoby sukcesu. I te osoby mogą się porozumiewać. Mogą zrobić jakiś, jakąś kolab, jak to się mówi, kolab, no współpracę. Mogą zrobić jakąś współpracę. Ciekawe, to by było nawet zaskakujące być może dla kogoś. To jest coś takiego jak w okresie, wiecie, jak czasami w okresie świąt jakieś osoby znane gdzieś tam się ktoś z kimś pokaże, nagra jakąś kolendę. Ja podaję przykład, jakiego typu to jest energia. Tak jakby, no, tak jakby jakieś dwie znane osoby albo dwie osoby jakiegoś biznesu gdzieś coś razem się spotkały, porozmawiały albo coś chciały razem zrobić. Strasznie ciekawe, ale dla wszystkich, którzy, to ja wiem, że to jest specyficzne, bardzo dobra energia na biznesy, pracę, dom, pieniądze, związki, małżeństwa mhm. i dogadywanie się z ludźmi. Bardzo dobre. Jezu, dziecko, byczulisiu, co ty robisz?
Co ty robisz, byczulisiu? No dobrze. Byk i wszystkie znaki zodiaku. Byk i wszystkie znaki zodiaku. No. Miśki, jak nie wiecie, na który znak patrzeć, to patrzcie na wszystkie, a potem jak zobaczycie, obejrzycie wszystkie, to wybierzcie to, co do waszej sytuacji pasuje. Wiecie, o co chodzi? Um, no. Czasami może być tak, że dwa zdania będą pasowały z ascendentu, połowa czytania będzie pasowała z, z tego, z księżyca, a na przykład całe będzie pasowało ze słońca. Ale to się może zmieniać, bo my się zmieniamy jako ludzie. Czasami jesteśmy w takiej energii, czasami w innej. Ja na przykład w święta Bożego Narodzenia wchodzę w energię, o Jezu, czekajcie, bo reklamy się chcą włączyć. Wchodzę w energię byczulisia jak nic w święta. To ja będę takim byczulisiem w święta, że a normalnie idźcie miastem. No, no, ja tak mam w święta. Jedzonko, imprezki. No, ja bardzo lubię. W ogóle dla mnie święta to jest w ogóle wow. Byk z każdym znakiem zodiaku. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Byk z każdym znakiem zodiaku. Dobra, lecimy. Leci. Hi, hi. Jeżeli macie baranka, tęsknota hmm. i powrót. Albo nie odchodzę, ale tęsknię za czymś innym. Marzy mi się coś, brak spełnienia marzeń i powrót, próba powrotu, bo nie ma spełnienia marzeń. Albo nie odchodzę od ciebie, ale nie widzę spełnienia marzeń. Jeżeli macie innego byka, zakochanie się, spokój, leczenie, zdrowie, zwłaszcza kobiece, leczenie się po, nie wiem, jakiejś utracie być może, ale leczenie też zdrowotne, ale dobrze to jest pokazane. Spokój, medytacja, intuicja, co to w ogóle jest? Rozwój duchowy, dlaczego ja o tym mówię? Dwa byki, może to jest po prostu dla byka, jak nie macie żadnego byka, ale jesteście takim strasznym bykiem. Bardzo dużo spokoju, odpoczynku, leczenia i bardzo pozytywne emocje z tym związane. Jeżeli macie bliźnięta, wychodzenie z klatki, uwalnianie się, pojednanie, ktoś wychodzi z klatki i wraca, pojednuje się z wami, bo wyszedł z innej klatki. Wychodzenie z klatki, przyjaźń, dzieci, rodzina, bardzo pozytywne spotkania i emocje. Bardzo pozytywne. Jezusicku, byczulisiu, co czynisz? Rak. Z rakiem niestety trochę gorzej, bo mamy odwrócone obie karty małżeństwa, więc albo się nie dogadujecie, albo nie chcecie być razem, albo się martwicie pieniędzmi, albo się martwicie, bo dziecko gdzieś, nie wiem, nie przyjedzie na święta i będziecie sami, a dziecko po raz pierwszy nie spędzi z wami świąt, bo spędza je z rodziną narzeczonego albo narzeczonej. Wiecie, o co chodzi? To może być takie coś. Poczucie samotności w związku. Dwie osoby, które nie wiem, czy się dogadu- dogadują.
Niestety z rakiem. Z, um, jak się nazywa? Z lwem. Brak drugiej szansy, brak kolejnej szansy, albo ktoś nie widzi jakiejś prawdy, że ktoś nie jest wolny, że się nie uwolnił, ale jednocześnie jest pokazane, że ktoś nie dostrzega, że jest uzależniony, albo że jest zależny finansowo. Bardzo dziwne. Byk i lew? Co to w ogóle jest? Albo ktoś ma żonę, męża z kimś innym. No, no to wtedy co wam powiem, no rany boskie. Tak jakby nie było decyzji tutaj w tym, w tym, tym. Z panną możecie wyznania miłosne robić i wtedy jedno porośnie w piórka. Nie wiem, które. Byk i panna, nie wiem, które porośnie w piórka. Wyznania miłosne, spotkania, do, do, jakieś próby dogadania się, ale ktoś albo się czuje w tej sytuacji lepszy od drugiej osoby, ma ego jak stąd do Chin, albo czuje się, a być może druga osoba czuje się bezsilna w tym momencie, tak jakby ktoś był silniejszy niż drugi, ale spotkania, rozmowy jak najbardziej tak. Możecie być również bezsilni wobec tematu dzieci. Tematu dzieci. Waga. Z wagą jakaś tajemnica albo znienacka jakieś informacje. Tajemnica, a potem przekazywanie informacji, rozmowa, jakieś wyjazdy, tajemnicze, ukryte. Ktoś wam nie powie, niespodzianka być może, nie powie, że przyjedzie, nie powie, że zadzwoni. Z odwłoka całkowicie się odezwie, być może. Z skorpionem być może jakieś duże wydatki albo problem chwilowy, na przykład finansowy, albo między wami jakiś problem, który będzie naprawiany, albo będziecie się zastanawiać, co dalej, ale to jest dobrze pokazane, to zastanawianie się, to co dalej robimy. Ze strzelcem mamy pokazane poczucie, że co da, co, y, jaka przyszłość nas, nas czeka. Nie chce mi się czekać, nie wiem, czy to ma sens, jaka czeka nas przyszłość. Ale jeżeli macie dobry związek, to być może jakiś problem z zaplanowaniem czegoś. Nie wiem czego, może świąt, może czegoś innego w grudniu, problem z zaplanowaniem czegoś i poczucie porażki w tym związanej z tym. Z koziorożcem macie pokazane, że ktoś kocha, ale nie podejmuje decyzji. Z wodnikiem macie pokazane, nie martwię się, wracamy do siebie, nie martwię się, jesteśmy razem, nie martwię się, mam z tobą spełnienie marzeń. A z rybami macie pokazane, że ktoś pragnie i rani. Pragnie i rani. Chce robić rzeczy, chce mieć romans i rani. Albo jest zraniony. To ja nie wiem, co to było z tymi rybami. Ja w ogóle nie wiem. Dziwne, nie? Karta szybciutka ta. Dla byczulisia. Dla byczulisia. I lecę zaraz, kochani, na bliźnięta. Byczulisiu! Czasem nie mogę zasnąć, bo myślę o tobie. Nie śpi człowiek myśląc o byczulisiu. Siedzi, nad nie wiem, czy siedzi, leży może w łóżku i marzy się mu. Czy my się dziwimy, że się człowiekowi marzy byczuliś?
Nikt się nie dziwi. No. I tak uważam, należy tą sprawę zostawić. Niech sobie marzą, niech sobie myślą i tyle. Miśki, lecę na bliźnięta. Trzymajcie się. Jutro, czyli w środę wieczorem, czytanie andrzejkowe pod tytułem Miłość w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Proszę przyjść. No, byczuliszki. Dzięki, kochani. Dzięki Ann, dzięki Miśki. Um, idę, kochani, na bliźnięta. Trzymajcie się, buziaczki. Pozdrowionka. No i papa. Pa.